O, dzień dobry. W początku chciałem powiedzieć dla mojego przyjaciela, właśnie mama zmarła. Nie będę mówił dla którego przyjaciela, żeby przykro mi, że tak się stało. Moja też mama nie żyje, tata nie żyje, rodzina też odeszła z tego świata. A chcę powiedzieć, że Krzysztof pomodlił się. A teraz będę mogłem, już nie będę wspominał, bo przykro mi się zrobiło. Właśnie będę schabowego jadł obiad. Co zrobisz? Nie zrobisz nic. Taki każdy odejdzie z tego świata. Hmm? Są wypadki. To nic się nie zrobi już. Już na ten temat nie będę wspominał. Ogółem mi przykro się zrobiło. Dla Krzyśka też łzy, pomodlił się, łzy poleciały. Mi też trochę po prostu. Ale ogółem my to rozumiemy. Jak to jest ogółem naprawdę. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tylko wy potraficie obrażać nas. Ktoś odchodzi z tego świata, a wy tego nie rozumiecie.
Próbujecie zniszczyć kogoś, ale ty jesteś ogółem najważniejszą osobą na świecie. Ktoś tam na górze pilnuje nas. Jezus Chrystus, Matka Boska.
Może pomóż nam.
Oni stworzyli świat, nas i każdy po prostu, który żyje na tym świecie, to po prostu na każdego przyjdzie czas i pora, że odejdzie na tamten świat do Jezusa Chrystusa.
Może ja odejdę. To
Tak mogę właśnie powiedzieć.
ja sobie.
O, Widzisz, Krzysztof? Ludzie odchodzą. Twoja mama, tata, brat odeszli też z tego świata. Trzeba szanować ludzi. Po to my tu żyjemy na tym świecie, żebyśmy się w jakiś sposób szanowali, a nie wyzywali się. To bez sensu takie życie.
A ty szanowny jak się.
Tylko no, non stop ten nieznany do ciebie wyzwania, głupoty gada, dręczy ciebie. Ale to już nie zrobisz nic. Tacy są ludzie. Grzesznicy. Tak mogę powiedzieć. Widzisz, nie masz ogółem bliskiej takiej osoby. Nie masz rodziny. Ja zostałem jako twój przyjaciel. I po, powinieneś mnie w jakiś sposób szanować, że po prostu sam wiesz, że w każdej chwili mógłbym już dawno upuścić ten dom. Ale ogółem mi ci bardzo szkoda. A z tego jestem bardzo zadowolony, że w jakiś sposób uratowałem ci życie, że ty jeszcze żyjesz na tym świecie. Teraz może zrozumiesz, dla osoby ktoś odchodzi z, z tego świata, a ja w jakiś sposób walczyłem, żebyś żył. Chyba źle nie zrobiłem.
Ty tak gadasz, no chcę się połączyć z Paulinką. Sama pisała, to byś ogółem należał też, jak to się mówi, do rodziny. Byś ogółem nie był samotny. Byśmy cię ogółem traktowali jak kuzyna. Jak... I też mógłbyś tam przyjeżdżać. Znaczy, moja Paulinka by przyjeżdżała do ciebie, po ciebie. Czy po prostu o, lato się zbliża. Już jest lato. Byś odpoczął sobie od tego wszystkiego. Byś odczuł już, bo możesz, bo dostaniesz teraz też drugi zastrzyk, bo ja rozmawiałem właśnie z taksówkarzem. To jest paszport taki, wiesz o tym? Że wszędzie możesz się, bo dostajesz taki paszport. Bo już mam teraz szesnastego drugi i, do, i jak teraz będziesz miał zastrzyk, dostaniesz taki paszport, wiesz o tym? Wybucha ta zaraza. Trzeba z tym się pogodzić, jakoś dbać o siebie, żeby żyć.
A w Brytanii właśnie jechałem taksówką, radio dwadzieścia trzy tysiące zachorowań w Brytanii, a na tych wyspach. Ale widzicie, jak to jest. Ludzie rodzą się, ludzie, ludzie odchodzą z tego świata. Jak to się mówi. Sama powiedziała Paulinka, że o, ma dla ciebie koleżankę, tylko po prostu musisz trochę zachowanie, zachowanie zmienić do ludzi. Nikt cię ogółem nie odrzuca. Już taki masz charakter. Tak się nauczyłeś. Już nic nie zrobisz. Paulinka ma, że ma synka, no nie wyszło dla niej w życiu tak jak chciała. Nie znalazła mężczyzny swojego życia. Sam mówiła, że był bardzo niedobry dla niej, dla niej. Mogłeś szybciej tą decyzję podjąć w swoim życiu. Ale co zrobisz? Ja mam też w swoim życiu jakieś błędy. Każdy człowiek ma w życiu swoje błędy. Ale ogółem trzeba z tym się ogółem godzić się, do tego nie dążyć.
Nie załamywać się, tylko ogółem myśleć w spokoju, rozsądku, w jaki sposób dążyć do dobrego, a nie złego, jak to się mówi. No, ta też osoba w jakiś sposób uszukała, że pomoże, całe te wyrwała kasę. Już nie wyrwa, nie wyrwie nic. Po prostu nie będzie tu się pokazywał. Nam tacy ludzie nie są ogółem potrzebni. Mm. O. Pora taka obiadowa. Kiszona kapusta, marchewka. I życzę miłego dnia dla Paulinki i dla syna. Już rozmawia syn, synek. Na pewno razem oglądają ze mną filmy i rozmawiają, wypowiadają się. Bardzo dziękuję, że macie taką decyzję. Poznaliście moje złe i dobre strony. Każdy człowiek się w życiu gubi w jakiś sposób. A to, że tak samo świętej pamięci Łoś Zgubił się, nie mógł się odnaleźć i odeszedł od tego świata, ponieważ zaczął w jakiś sposób zarabiać pieniądze, ale tych, tych pieniędzy nie szanował i gubił się. I temu tak się ogółem stało, że po prostu alkohol jest nie najważniejszą rzeczą na, na ziemi. Tak samo jak inne jakieś środki, jakieś nie wiadomo co. Temu właśnie w jaki sposób ludzie załamują się i po prostu dążą do zagłady siebie. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć wam. I pozdrawiam właśnie Paulinkę, całą rodzinę, synka. Lubią mnie oglądać. No miłego dnia i dobrej pracy ci życzę.